Pojawiły się informacje o tym, że Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich wytoczyło mi proces w związku z moim tekstem, więc precyzując to, dość często jest powtarzane, tam jest błąd taki, że to nie jest stowarzyszenie, tylko Fundacja Solidarności Dziennikarskiej, która została stworzona przez stowarzyszenie i de facto jest jednym, albo przez prawie długi czas była jednym, a od października S D P i fundacja ma innych prezesów. Ale fakt, mnie i magazynowi Press, w którym opisałem, jak S D P, czyli no, propagandziści PiSu, typu pani Holecka, typu Karnowscy, Sakiewicz i tak dalej, jak oni wydawali pieniądze, miliony właściwie, które uzyskali z dobrej zmiany. No, cytuję dokumenty, cytuję, cytuję ludzi, informacje. To niestety ten tekst wiąże się z tym, że tam wszczęto postępowanie kontrolne w Urzędzie Miasta Warszawy, w czym ja też jestem świadkiem, ma by, znaczy już złożyłem wyjaśnienia, więc jestem jakoś tam świadkiem i dostarczyłem materiały i no i z, z dużym <laughs> potem właściwie ta fundacja prowadzona przez pana Skowrońskiego wytoczyła mi proces. Żądają trzydziestu tysięcy za naruszenie dóbr osobistych, twierdzą, że nie przeprowadziłem rzetelnie, że w ogóle nie przeprowadzałem <laughs> żadnych, żadnych takich działań dziennikarskich, że jest to nierzetelne. Tymczasem ja śledztwo prowadziłem tam od września, znaczy w sierpniu zacząłem zeszłego roku, a skończyłem to na początku listopada, tak jakoś. Ale to nie było oczywiście ciągiem, ale takiego, takim dość intensywnie to tam od połowy września przez półtora miesiąca, czyli dość, dość dużo pracy. A fundacja za właściwie ich pozew jest taki dość enigmatyczny, bo zacytowali, twierdzili, że, że podaje nieprawdę, ale nie sprecyzowali, co konkretnie, za wyjątkiem jednego fragmentu, w którym opisuje, że nie publikują informacji statutowych, znaczy, przepraszam, dotyczących sytuacji ekonomicznej. Ja cytuję tam ludzi, tak rzeczywiście na stronie na przykład ich ostatni raport jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i twierdzą, że to są, te informacje są nieprawdziwe, ja zaś powołuję czterech, czterech świadków.
z grona członków S D P u, którzy się nie zgadzają i protestowali przeciwko temu. Oraz, no tam właściwie screen stronę zrobiłem i nie wiem, co jeszcze tam zarzucam, bo tam mam między innymi też były szef P A P u, Polskiej Agencji Prasowej, zeznawać. I jak się domyśl, domyślam się w jakiej sprawie, dlatego że e, chyba pięć lat temu popełniłem też tekst e, opisujący, jak PiS upolitycznił P A P i jak pan Surmacz i reszta wykorzystywali to do uprawiania propagandy e, pisowskiej. To, to był jeszcze lepiej udokumentowany materiał, bo tam miałem po dwadzieścia chyba informatorów, po dwudziestu. <clears throat> I wówczas P A P też próbował mi wytoczyć, to znaczy wysłał pozew i de facto ten, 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 ten proces jeszcze nie ruszył, ale pozew już był. Konkretyzując, to był pozew wobec mojego wydawcy, nie wobec mnie, taki trochę inaczej zagrali. No ale ja też jako autor byłbym obciążony w jakiś sposób, gdyby ten proces wydawca przegrał. Tam to w, chcieliśmy, znaczy dołączyliśmy listę chyba piętnastu albo siedemnastu świadków, którzy mieli zeznawać. A oprócz tam dokumentów też, chociaż dokumentów było w tej, w tej sprawie bardzo niewiele. I no, pech dla pana Surmacza był taki, że mm, PiS przegrał wybory, on stracił władzę w P A P-ie i kolejne e, władze Polskiej Agencji Prasowej, e, one nie tylko uznały, ale wiedziały, że ja napisałem prawdę, bo też częściowo <laughs> oni się wypowiadali w tym, w tym tekście i opisywali to, e, więc e, tak naprawdę wycofali ten pozew, bo był on bezpodstawny. I pan Surmacz, sądzę, że teraz chce się odgryźć za tamten przegrane. No, co do niego dzwonię, to słyszę jakiś taki wyrzut w jego głosie i zachowaniu. No, więc ta sprawa, no nie wiem, to będzie, jeśli dojdzie do skutku, bo mogą się jeszcze wycofać, to chyba prawdopodobnie będzie to pierwszy proces bezpośrednio mi wytoczony w związku z moją publikacją. Chociaż już takich gróźb, czy tam pism, to, to, no to, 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 to nie liczę tego. E, no ale finalnie to być może, że to będzie pierwszy. Hmm. No nie mam jakichś wątpliwości co do rozstrzygnięcia. E, sądzę, że będzie po mojej, naszej myśli. Mam, e, napisałem prawdę.
A, no a tak naprawdę ten pozew to ma głównie raczej mnie zniechęcić do pisania o S D P czy Fundacji Solidarności Dziennikarskiej. Ja zaś tutaj teraz e, e, bardzo zachęcam wszelkich informatorów, którzy mają e, informacje na temat S D P u lub Fundacji Solidarności Dziennikarskiej, które te instytucje chciałyby ukryć, e, żeby się zgłaszały do mnie. Ja bardzo chętnie to opiszę, jeśli to będzie warte opisania. A o S D P to akurat już Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich pisałem ma kilkanaście takich, kilkanaście tekstów, z tego kilka takich bardzo dużych, także w OKO press, chyba nawet więcej w OKO press niż w presie.
Doceń pracę dziennikarza Krzysztofa Boczka i postaw mu wirtualną kawę na portalu suppi kropka pl ukośnik Krzysztof Boczek. Dodaj komentarz, zasubskrybuj ten kanał, włącz powiadomienia.